To był rok wyjątkowy, dlatego że aż 119 nauczycieli uzyskało w czasie wakacji tytuł nauczyciela mianowanego. To nie jest tylko prestiż, to nie jest tylko gratyfikacja finansowa, ale to jest także moment, w którym nauczyciel uzyskuje pełnię swoich praw. Cieszymy się, że mamy kolejnych 119 kompletnych nauczycieli w Zielonej Górze. Każde zdobywanie stopnia nauczyciela na tej ścieżce awansu jest to etap, w którym nauczyciel musi się wykazać. Musi pokazać swoje umiejętności i to zarówno te, które dotyczą bezpośrednio nauczanego przedmiotu, jak i też pewnych umiejętności związanych z funkcjonowaniem w społeczności uczniowskiej, ale także społeczności nauczycielskiej i społeczności rodziców.
Pani Joanna Jędrysek-Kuczek, Miejskie Przedszkole nr 17.